No i dobra, dojechałem na dworzec kolejowy w Kostrzynie. Okazało się, że trakcja jest pozrywana. Żaden pociąg nie jeździ. Ja się nie mogłem na infolinię dodzwonić, tak więc jest lipa. No i ta podróż, która miała być dzisiaj, niestety zostaje odwołana. Najprawdopodobniej. Słuchajcie, leci już, patrzcie. Gościa pewnie kojarzycie.
To dobrze słychać, dobrze widać?
Siemano, witam serdecznie. Słuchaj, Tomku, będziesz od razu na YouTubie. Siemano.
So.
Pierwszy dzień, tylko przyjechałem. Jestem w domu od dwóch godzin. Już od razu trening, tak więc lecimy. Stara siłownia. Wyposażona jak zawsze spoko. Nikogo nie ma. Lecimy. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy, Piotr Polo Przywarski. Dzisiejszy dzień taki troszkę, a, można powiedzieć, przypadkowo wszystko się złożyło. Jest tutaj się z nami Wini i okazało się, że po prostu wiezie mnie ze Szczecina do Dębna, no i zrobimy przy okazji sobie rozmowy. Tak więc wpadajcie na kanał do Winiego. Kiedy to będzie można zobaczyć?
Tego nie wiadomo, bo mam wiele różnych materiałów i wiele różnych planów, ale myślę, że nie później niż w przeciągu miesiąca, tak zakładam.
Tak więc wpadajcie, link będzie oczywiście w komentarzu. No my sobie będziemy robić teraz rozmowę i później wam opowiem. Siemano.
So.
No i siemano, słuchajcie. Sprawa z Winim. Pozdrawiam serdecznie. Bardzo sympatyczny gość i bardzo, bardzo przypadkowe spotkanie. Byłem u znajomych, rozmawialiśmy sobie i nagle wpadł yy, Wini i ten ziomek Adam, który tam siedział z tyłu na, na wywiadzie, mówi, to dawaj, tutaj zrobisz sobie z Polem wywiad. I ja tak mówię, no to dawaj, to zrobimy wywiad. No i tak wyszło bardzo spontanicznie, nikt tego nie planował, tak więc jest okej, pozdrawiam serdecznie. E, oczywiście mówię, tam te wszystkie linki będą w komentarzu tam podpięte, a ja teraz jadę odebrać paczuszkę. Uff, zimno jest. I cyk, paczkomaczyk. Powiem wam, w Polsce pięć miesięcy nie byłem. Trzeba wszystko poodbierać teraz. Wow. To nie mała paczka. Ale wariaty. Siemano, witam serdecznie. Zachciało mi się do Polski przyjeżdżać. Powiem wam, jest zimno. W sumie nawet nie zimno, tylko pizga. Wieje. Prądu nie ma. Zasięgu nie ma. Ale nic, na trening, tak więc.
Fajne uczucie, jestem sam na siłowni. Nikogo nie ma. Pomimo że nie ma prądu, trening można sobie zrobić zawsze. Tak więc pomału będzie powrót do formy na dobrą sprawę. Dwa dni w domu, a już jutro trzeba będzie wyjeżdżać, ale jest okej. Tak więc nie ma zziewania. Zabieram się za robotę. No i myślę, że śmiało można powiedzieć, iż tyle nasiedziałem się w Dębnie. Bandzior spakowany, jedziemy w trasę. No i dobra, dojechałem na dworzec kolejowy w Kostrzynie. Okazało się, że trakcja jest pozrywana. Żaden pociąg nie jeździ. Ja się nie mogłem na infolinię dodzwonić, tak więc jest lipa. No i ta podróż, która miała być dzisiaj, niestety zostaje odwołana, najprawdopodobniej. No i sytuacja wygląda następująco. Wszystkie pociągi, którymi miałem jechać dzisiaj, zostały odwołane z racji wiatru, który sobie jakoś tam wczoraj powiał. Nie był naj, najmniejszy, ale wywaliło prąd. Wam pewnie też. Na cały dzień nie było w ogóle zasięgu w żaden sposób. Do tej pory nie wrócił nam internet na chacie, tak więc jest lipa. No i mówię, miałem jechać do tej Warszawy, no i się zesrało. Nie udało się, tak więc no szkoda. Trzeba będzie zmienić plany. Powiem wam, że już miałem kupować sobie samolot, w sensie samolot, miałem kupić bilet. No ale na szczęście go nie zakupiłem. Tak więc zastanawiam się teraz, co mogę zrobić, bo skoro nic nie jeździ, to będę musiał znaleźć jakąś alternatywę. Jestem spakowany. Nie chcę siedzieć w domu i może ogarnę jakiś sobie po prostu blabla. Tak więc będę działał i najwyżej pokażę wam tutaj jakieś ujęcia z bliskiej okolicy. No nie udało się, moi drodzy, dojechać dzisiaj do Warszawy. Nie dało się wyjechać z Dębna, jak to mawia stare chińskie przysłowie. Nie ma tego złego, co by na trening nie wyszło, tak więc wasze zdróweczko pijemy, no i robimy trening w chacie, no bo nie ma innej opcji. Bo wczoraj nie jeżdżą pociągi, w sensie jeżdżą, ale z ogromnym opóźnieniem i próbuję cokolwiek wyczarować. Nie ukrywam, że nie jest kolorowo. A właśnie przygotowuję się do zrobienia podsumowania, tak jak mówiłem, mojego kanału, który obchodzi teraz cztery lata. Chciałbym zrobić takie naprawdę fajne podsumowanie, więc staram się tutaj e, wszystkie moje dyski, które mam, e, gdzieś tam w jedno miejsce włożyć. Trochę ich tu jest i będę musiał to sobie wszystko jakoś zaraz posegregować. Jeszcze chyba są ze trzy takie pojemniki gdzieś. To jest około chyba dwunastu czternastu terabajtów danych. To są na przykład, zobaczcie, Azja dziewiętnaście dwadzieścia, tu jest backup dwa tysiące dwadzieścia. Takich dysków mam dość sporo, no bo wiadomo, to wszystko trzeba będzie backupować, jeżeli kiedykolwiek coś się stanie, fajnie mieć takie rzeczy. Zobaczcie, tu jest dwa tysiące dwadzieścia, to jest jakieś hip-hop camp. Nie wiem, co to nawet są za dyski, więc będę chciał znaleźć jak największą ilość takich fajnych danych, żeby po prostu, wiecie, zrobić taki odcineczek na czterolecie, można powiedzieć, kanału, jak to się wszystko zaczęło, żeby to, wiecie, miało ręce i nogi, a ja siadam właśnie do montowania materiału. Muszę z czystym sumieniem powiedzieć, że bardzo ciężko nagrywa mi się a, vlogi z Polski, w sensie, może nie tyle z Polski, ale co gdzieś tam u mnie z miejscowości, ponieważ no nic ciekawego nie ma. Jest brzydka pogoda, pada deszcz, a, jest wietrznie, ale nie mam internetu, więc jadę po prostu e, gdzieś tam muszę do, do, do znajomych pojeździć, żeby po prostu się połączyć z internetem. Mój laptop nie trybi z y, moim hotspotem, nie mam zielonego pojęcia, co jest grane. Jestem, że tak powiem, lekko zażenowany, bo nie mogę zrobić tego, co miałem gdzieś tam, wiecie, zaplanowane wcześniej, tak więc jestem już w furce, no i jedziemy. Naj, najprawdopodobniej po prostu będę wam pokazywał takie, wiecie, przebitki jakieś i przegadane e, vlogi, ale tylko dzisiaj taki będzie. Musicie zaufać. Jadę właśnie odebrać mojego znajomego, Krystiana Dobropolskiego, z którym, można powiedzieć, rozmawiałem sobie jakiś czas temu przed moim wyjazdem do Ekwadoru. Krystian wydał książkę, tak więc zobaczymy, jak to u niego wygląda, co słychać. Gdzie to się klika? O, to się ten, ten dach chyba się otwiera, te, to nie ma dachu. O. No słuchajcie, jest tutaj ze mną Krystian, tak jak wam mówiłem. Czekaj, wyłączę tylko te wycieraczki. Co tam, koleżko, u ciebie? Dam ci pionę, pokażę na kamerze, żeby było, że ci dałem pioneczkę.
Witam serdecznie.
Ja już się przywitałem. Zobaczcie, taką książkę sobie gościu napisał. Skurczybyk, młody chłop. A książka, zobaczcie, Podstawy biomechaniki ruchu człowieka. Polecałem wam tą książkę pół roku temu, ale jeszcze jej nie, by, jeszcze jej nie było.
No. No, z pół roku.
Jak ten, jakie odczucia po wydaniu?
No kurczę, się bardzo cieszę, że to się w końcu się udało dopełnić, nie?
Nie ukrywam moje... Nie ukrywam, że jej nie przeczytałem. I <laughs> oczywiście przy, przy, no, przeczytać jej również nie przeczytam, ponieważ ona ma stron o czterysta, tak więc to, to trudny temat, ale tak sobie przewinąłem i kto tam z tyłu napisał jakieś ładne słowa?
Pierwszy raz chyba w ręku trzymasz, nie? No i ile tam? Ze czterysta?
Sebastian Kot, tak zwany Sebastian Kot wózek widłowy.
The Faceless.
Książka zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Krystian włożył w jej napisanie dużo pracy. Moi drodzy, to chyba wystarczy. Jak chcielibyście zamówić, a później Krystian wam coś powie, to gdzie można zamówić?
Mechanika ruchu kropka p l.
No i dobra, a my idziemy zjeść jakąś pizzę.
Jakieś coś.
Jakieś coś.
Poszliśmy sobie z Krystianem na pizzę i zobaczcie. Duża?
No trochę duża.
Trochę duża, to nie spodziewałem się, powiem wam, że taka będzie pizza, no ale brakowało mi chyba takich, że tak powiem, europejskich standardów, bo jak chodziliśmy często w Kambodży jeść na przykład pizzę, ostatnio byliśmy z Miszą, pozdrawiam Miszę, to pizza gigant była taka. Chciałem się wykłócić, ale to nie była moja pizza, więc chłopaki powiedzieli, żebym sobie dał spokój. Proszę bardzo, koleżko, życzę ci smacznego, no i zdróweczko za książkę.
Dzięki. Pozdrawiam serdecznie.
Za jedną i drugą.
<laughs>
Jak, koleżko, pizza?
Bardzo dobre.
Ludzie ci powiedzą, że mlaskasz, trudno, ale smaczna. Bo to wiesz, wiesz o co chodzi? Jak jest dobre, to się mlaska zawsze.
No tak.
Ja tak robię. To jest smacznie, to jest smaczniejsze.
To jest sensoryka taka, no.
Dobra, słuchajcie, takie pytanko. Koleżko, ile ty masz lat?
O kurde, dwadzieścia sześć rocznikowo.
Słuchajcie, dwadzieścia sześć napisał książkę. Objętościowo bardzo sporą, bo czterysta stron. Jest to książka, można powiedzieć, niemalże w stu procentach merytoryczna. To nie jest jakieś tam, wiesz, przebłąkiwanie, czy jakieś tam, nie wiem, wstawione zdjęcia, które ty zrobiłeś, łąki i tutaj opowiadasz jakieś historie, wiesz, co, co tam się wczoraj działo na łące na przykład, tylko to jest książka merytoryczna, jesteś młodym człowiekiem, więc gratuluję, koleżko, sukcesu.
No. Dziękuję uprzejmie.
I to jest, mówię, książka, którą osoba, którą ja znam, nie osobiście, ale jako, jak to można powiedzieć, taki sportowy, internetowy autorytet yy, uznaję, czyli Sebastian Kot, yy, daje jakiś tam, wiesz, świeci swoją twarzą nad twoją książką, jako taki patronat. Więc jeszcze raz, koleżko, gratulacje.
Dziękuję uprzejmie.
Ile czasu pisałeś taką książkę?
Kurde, wszystko od samego początku to cztery lata.
Cztery lata.
No, od, tak od, od samego początku, wszystko biorąc pod uwagę, to cztery lata.
Czyli byłeś... Zobaczcie, słuchajcie, jaki młody, młody gość i jak młodo zaczyna pisać książkę. Niewiarygodne.
Oj tam.
Jak, jaki był taki... E, co było bodźcem? O, co było bodźcem, żeby to napisać?
Yy, kurde, zainteresowanie treningiem.
Myślisz, że brakowało w Polsce tego typu pozycji według ciebie?
No, bo po, znaczy pozycje doty- dotyczące biomechaniki są, ale, ale nie takie jak oczekiwałem i dużo, dużo, że tak powiem, angielskich książek musiałem sobie potłumaczyć, jakieś tam y, artykuły naukowe, badanka przeglądać i tak dalej i, i brakowało mi książki, która się odnosi bezpośrednio do sportu i do treningu.
Ale nie takiej, jak oczekiwałeś. A jesteś zadowolony?
No jestem. Zawsze można było coś poprawić, nie? Ale, ale jestem.
To tak zawsze można, wiesz, po roku, po dwóch, po pięciu, zawsze można jakieś...
O. Musi być autokrytyka jakaś, nie?
Dokładnie.
No.
A przed chwilą widziałeś okładkę mojej książki, która dopiero wyjdzie za jakieś, powiedzmy, dziesięć dwanaście tygodni, bo to teraz zależy wszystko od drukarni.
Widziałem.
E, jakie jest twoje zdanie?
No.
Nie zdradzaj za dużo szczegółów, ale...
Jakie jest moje zdanie?
Na temat, moje, na temat tego, co widziałeś, tych zdjęć, co, które ci przedstawiłem przed chwilą.
Kurde. No powiem tak, musicie wyczekiwać, bo jest czego. Po prostu.
Myślisz, że będzie... Myślisz, że ładnie, bo to wiesz, bo, bo, bo to na, na chwilę obecną tylko ją widziałeś wizualnie, w sensie wiesz, jakby okładkę i to, co jest w środku, bo nie czytałeś jeszcze, więc...
Yy, wydaje mi się, że sztos. Jednym słowem. Tak, tak, no. No jeszcze w, w ręce nie mogłem jej złapać.
Tak, jeszcze nie, nie przeczytana, więc też ciężko stwierdzić, ale wydaje ci się, że wizualnie zachęci czytelnika, żeby kupić?
No. Sztos. Sztos. Nie wiem, nie wiem, czy taka, muszę, musiałem się zainteresować, ale nie wiem, czy jest taka pozycja na rynku.
Mi się wydaje, że takie nie ma, bo dlatego...
Tak, tak jakościowo zrobione, nie? W sensie tak wykonanej ładnie.
Dziękuję, bo dlatego ja też pisząc moją książkę dochodziłem do wniosku, że moim zdaniem brakowało czegoś takiego, więc postanowiłem napisać taką książkę.
No. Wyczekujcie. No, naprawdę, naprawdę będzie wykonanie petarda.
A my, słuchajcie, kończymy tak zwaną keto pizzę i uciekamy.
Ładna.
Uciekam na bardzo ważne zaraz spotkanie na Zoomie. Zobaczycie dotyczące czego. Przeglądam sobie Instagramka, słuchajcie, i polskie blogi podróżnicze zrobiły taką to ankietę, na kogo ktoś będzie głosował. Wybieramy wasz ulubiony profil, blog, vlog podróżniczy. Na wylocie, Ready for Boarding, Crazy Travel Blog, Mikołaj, Mikołaj Sunday. Nie znam tutaj stąd większości, kojarzę Mikołaj Sunday. To zagłosujemy Mikołaj Sunday. Zagłosowaliśmy. Pamiętajcie, głosujcie na mnie, jak to jeszcze jest aktywne. Travel Away, Baza Travel. Łe, mordki kochane, tutaj nie trzeba daleko było szukać. Szalone walizki, Miss Voyager, gdzieś ty był. Kurczę, nie mam zielonego pojęcia, kto jest to, słuchajcie, powiem wam, że ja nie przeglądam. Damy na kogoś takiego sobie, poklikamy. Życie dookoła podróży, powiem wam, porobiło się tych dużo blogów. Poklikamy, bo nawet nie znam nikogo z tych, co tutaj robią. A tu jest pan Piotr Przywarski. E, jak, zaklikałem na siebie, wiadomo. Dalej. Powiem, zobaczcie, co chwilę są cztery jakieś nazwy i ja nie wiem, kto jest kto. Więc tak tylko po prostu, wiecie, klikam. Nie wiem, kto jest to, jak Boga kocham. Kojarzę Globstory. No ale dajmy sobie komuś szansę. Podróże wojownika, mordy. To krótkie. Let's go, sama przez świat, szpilki w plecaku. Kurczę, no nie znam, bez kitu. Życie w podróży, życie po pracy. Wszyscy się nazywają podróże, podróże. Planeta abstrakcja. Planeta abstrakcja. Wróciłem. Bardzo fajna rozmowa z młodym, sympatycznym człowiekiem, pełnym entuzjazmu, zajawki. A ja, słuchajcie, siadam do rozmowy. Zaraz wam pokażę kolejnego gościa specjalnego dzisiaj na kanale. Dzisiejszy taki filmik z lepka, z kilku dni tutaj w Polsce. Wydaje mi się, że ciekawe, bo coś innego, jak taki, wiecie, jeden dzień skumulowany cały czas, tylko tak jak mówię, tu się pojawiały różne, różne postaci, tak więc dzwonimy do kolejnego wariata.
Słuchajcie, leci już, patrzcie. Gościa pewnie kojarzycie.
Siema. To dobrze słychać, dobrze widać?
Siemano, witam serdecznie, słuchaj, Tomku, będziesz od razu na YouTubie.
<laughs> Siema, siema, witaj, witaj, pozdrawiam wszystkich.
Siemano. Ja również, słuchajcie.
Kurczę, jak dobrze.
Słuchajcie, Tomasz, jak to daleko, bardzo inteligentny gość, który dzisiaj zamienił ze mną kilka tutaj słów na, e, na ważne tematy. O czym będziemy, Tomku, rozmawiać?
Kurczę, no stary, o czym my możemy rozmawiać? Będziemy rozmawiać o podróżach, Polo. No jak dobrze, dobrze pójdzie, to nas poniesie.
Dokładnie. Dokładnie tak, więc słuchajcie, moi drodzy, najprawdopodobniej kolejna krótka podróż będzie z tym oto tutaj panem, tym łysym gościem w okularkach. Jeżeli chcecie zobaczyć jego socjale, to link będzie w sumie podpięty w sekcji opisów, a ja, żeby nie zdradzać wam szczegółów, kończę, wyłączam tego, e, tego kola tutaj, w sensie źle, nie kola, wyłączam kamerę, no i my z Tomkiem sobie porozmawiamy.
<laughs> Spotkanie na szczycie, tak jest, spotkanie na szczycie.
Dokładnie, pozdróweczki. No muszę wam powiedzieć, że rozmowa z Tomkiem pochłonęła niemalże dwie i pół godziny. Rozkminialiśmy przyszłą podróż. Nie ukrywam, że gdzieś tam było planowane, aby z Tomkiem pojechać sobie a, no gdzieś, można powiedzieć, ciutkę dalej. Nie wiem na ile, raczej nie zamierzam robić nie wiadomo jak długich tras. Teraz, ponieważ muszę być w okolicy, można powiedzieć, ponieważ tak jak mówiłem z tą książką, teraz już jest wszystko zrobione. Wszystko zależy e, teraz tylko od e, wyceny drukarni oraz tego, ile trzeba będzie czekać. Niestety po tak zwane wariatowe e, rzeczy sprawiły, że brakuje sporej ilości produktów w tych często drukarniach. E, brakuje papieru, brakuje wszystkiego, brakowało też ludzi do pracy. Tak więc trzeba po prostu czekać, ale miejmy nadzieję, że to będzie niebawem. Ja będę informował na moim Instagramie. Śledźcie mnie na Instagramku Piotr Polo Przywarski. Więcej informacji. Pewnie będzie jakiś preorder, zanim to wydam, wrzucony, nie wiem, z miesiąc wcześniej, żeby można było kupić spokojnie, yy, wiedzieć, ile książek wydrukować. No bo to nie sztuka, wiecie, nie wiem, yy, wyżygać się z hajsu, wydrukować dwa tysiące książek, a sprzedać ich powiedzmy pięćset. Oczywiście myślę, że pięćset również będzie mnie satysfakcjonowało, chociaż nie ukrywam, że jakbym sprzedał tysiąc, to byłbym pewnie chodził z bananem przez kolejne pół roku. I to tyle, taki odcinek mówię. Dzisiaj raczej luźny, pogawędka, tutaj trochę z Winim, tutaj z Tomkiem, tutaj z e, Krystianem. Bardzo fajnie, moi drodzy. Wpadajcie do chłopaków na social media, pomagajcie im tam, pooglądajcie sobie, zobaczcie, co u nich słychać. Ja z tego miejsca się z wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Do zobaczenia.